Hejka na moim kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj ja Wam pokażę, jak upiec bioderka z kurczaka w woreczku. Teraz my te bioderka zrobimy w marynacie, żeby wstawić do lodówki na godzinę czasu. Mam czerwoną paprykę, olej i kupiłam taki pomysł na kurczaka w woreczku. My to odkrajamy, bo to jest woreczek. Odkrajamy woreczek. Tą przyprawę sypiemy do kurczaczku. Sypiemy jeszcze czerwoną paprykę i dodajemy jeszcze tu oleju. I wymieszamy to wszystko. Będzie bardzo smaczne biodereczka w przyprawach. Wstawiamy teraz ich na godzinę do lodówki, żeby tak się ładnie przyprawiły. Widzicie, jaki ładny kolor. Ale piękny jest zapach. Mają być takie czerwone, ciemny i taki kolor ładny. I teraz wstawiamy do lodóweczki na godzinę. Proszę, raz. I już gotowe. Bardzo szybko to będzie upieczone. Jak będzie stało godzinę w lodówce, w przyprawach, będzie wtedy taki smaczniejszy smak taki będzie przyprawiony dobrze. Po godzinie wyjmujemy już nasze bioderka. Bierzemy ten woreczek, otwieramy i będziemy zaraz układać do woreczka. Mamy tutaj taką zapinkę, widzicie? Proszę bardzo. Ja to wstawiam do upieczenia takiej szklanej i będziemy wrzucać. Ja robię więcej. Robię sobie od razu na dwa obiadki.
5, tak, 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To ja sobie zostawię z 5 kawałeczków, zamrożę i sobie będę miała na grilla zamarynowany. No widzicie? To sobie zamrożę i położę na zamrażalnika. Tu zamykamy nasze biodereczka. Tutaj jest taka zapinka i wstawiamy do upieczenia nasze bioderka. Tak mamy położone. Proszę. I wstawiamy do piekarnika. Do piekarnika będzie tak 200 temperatury i do 40 minut. Zobaczcie, jak wyglądają nasze bioderka w piekarniku. 15 minut mamy w piekarniku na razie. Wyglądają pięknie. Po 40 minutach wyciągnęła nasze biodereczka, które się piekły w woreczku. Woreczek przekułam. I proszę zobaczyć, jaki smacznie wyglądają. Do tego upiekłam ziemniaczki i mam buraczki i mam pyszny obiadek. Polecam.